Cześć! W tym filmie chciałem pokazać Wam, jak spełniam swoje dziecięce marzenie, czyli buduję potężny gamingowy komputer. Ostatni raz stacjonarkę miałem, kiedy szedłem do liceum jakieś 100 lat temu, ale wtedy był to gotowy zestaw, więc no, nigdy nie składałem komputera od zera. Więc to jest dla mnie bardzo ciekawe nowe doświadczenie. Mam nadzieję, że nic nie rozwalę, bo każdy z tych elementów trochę kosztował. No ale czego się nie robi dla spełniania marzeń. Specyfikację całości dam do opisu i tutaj na ekran. A do czego będę go używał? Najlepiej odpowie Wam Chandler z Friendsów.
What are you gonna use it for?
Games and stuff.
To zaczynam. Myślę, że najpierw zamontuję procesor do płyty głównej i chłodzenie procesora, bo to chyba najtrudniejszy element i też ten element, którego najbardziej się obawiam, że go źle zrobię. No jest piękny. Ta dźwignia jest dużo twardsza, niż się spodziewałem. No dobrze go zakładam. Niepotrzebnie go dotknąłem. Obejrzałem inny filmik, żeby sprawdzić, żeby potwierdzić, że dobrze robię, więc spróbujmy jeszcze raz. Wygląda ok. Chłodzenie procesora montuje się do płyty głównej, tylko trzeba zamontować z tyłu taką blaszkę, żeby było właśnie do czego przykręcić. Do góry. Jak mówiłem, bardzo nie lubię, jak w instrukcji śruby są plastikowe, a na żywo są metalowe. Wszyscy powinni się uczyć robić instrukcję obsługi od IKEA.
No i mam pecha. Okazało się, że radiator chłodzenia procesora nie pasuje do tej płyty głównej. No ogólnie jest mi to bardzo nie na rękę, bo już myślałem, że na długi weekend będę miał wszystko gotowe i wszystko złożę i zmontuję film. A teraz będę musiał czekać na dostawę nowego chłodzenia. Jeszcze muszę odmontować to z powrotem, spakować i wysłać. Tu będzie dobrze widać, że jak przykładam radiator, to zanim on dojdzie, to już uderza o tą białą część. Więc no nie chcę tego demontować, jakoś kombinować, wycinać radiator, no bo nie o to chodzi w nowym sprzęcie. Więc po prostu no leci do wymiany. No i muszę teraz to wszystko zmyć i odkręcić. Pasta pewnie też nie powinna tak być na powietrzu, więc muszę teraz ją też zdjąć niestety.
One week later.
Wracam do nagrywania po przerwie spowodowanej wyborem złego chłodzenia do procesora. Musiałem na szybko kupić coś innego. No i mój początkowy plan był taki, żeby kupić jakiś tani wentylator pasujący do soketu 1700, bo niestety to nowy soket i niestety wybór chłodzenia jest bardzo ograniczony. Potem planowałem kupić inne chłodzenie all-in-one, no ale skoro mój pierwszy zakup się nie udał, to musiałem kupić coś na szybko. Niestety, tak jak mówiłem, wybór chłodzenia do socketa 1700 jest strasznie ograniczony, a zależało mi na tym, żeby było białe. Wybrałem all-in-one Corsaira. Natywnie nie wspiera tego socketu, ale Corsair wyprodukował taki konwerter, zestaw konwertujący do nowego socketa w postaci po prostu czterech śrubek, które obniżają głowicę pompy. No i mam nadzieję, że te śrubki za 3 euro ze sklepu Corsaira, no i ten zestaw tym razem będzie pasował.
Zorientowałem się, że popełniłem błąd w montażu chłodzenia. Zgodnie z zaleceniem producenta chłodnica powinna być połączona z wentylatorami wlotowymi. Kiedy ustawiłem je tak, zgodnie z tym jak jest ładniej, to niestety powietrze wychodzi z tej strony zabudowy. Tutaj mamy z boku taką strzałeczkę, którą prawie ciężko znaleźć, która wskazuje na kierunek ruchu powietrza wymuszony przez te wentylatory. Chcę, żeby powietrze wchodziło tędy do obudowy, czyli muszę je założyć w tę stronę. Niestety wygląda to gorzej. Przepnę wentylatory na drugą stronę i już tak zostanie. Wybrałem RAM Cruciala i nie będę kłamał, że wybrałem go wyłącznie ze względu na wygląd. Dało się kupić coś szybszego. Ale chciałem biały i świecący i nie było zbyt dużego wyboru. Ten też będzie ok. O. Wybrałem Samsunga 970 Evo Plus, bo słyszałem, że jest jednym z najszybszych dysków, przynajmniej w miarę normalnej cenie. A to się bardzo przydaje do montażu filmów. Taki śmieszny malutki.
That's what she said.
Szczerze zdziwiło mnie, że na tej płycie dysk M2 montuje się na paście termoprzewodzącej. Teraz gwóźdź programu, czyli najdroższa część w tym buildzie, karta graficzna GeForce RTX 3080. Mam nadzieję, że zarobi na siebie. Niby to jest wersja LHR, zobaczymy, jak da się to omijać. Jest olbrzymia, bardzo ciężka.
Ze względu na pobór mocy, jeśli to możliwe, kartę RTX warto podpinać dwoma niezależnymi kablami PCIe, nawet jeśli możliwe byłoby jej uruchomienie na jednym podwójnym kablu. W tym momencie zamontowane są wszystkie części wymagane do działania. Jeśli się nie pomyliłem, to komputer powinien być w stanie się zbootować w tym momencie. Oczywiście nic nie jest zainstalowane na dysku, więc samo pokazanie BIOSu będzie w tym momencie sukcesem. No chyba czas klikać przycisk Power. Jedną paczkę wentylatorów kupiłem z Allegro z jakiegoś outletu, bo były sporo tańsze, a w opisie było tylko, że uszkodzone jest wyłącznie pudełko. Otwieram drugi wentylator, a tam wtyczka też jest spalona. Czyli to będzie test, jak dobrze działa Allegro Smart. Kolejny raz muszę przerwać budowę <laughs> na jakiś czas. Na szczęście, że komputer może już działać z tyloma wentylatorami, ile założyłem. Mam nadzieję, że sprzedawca odda mi pieniądze za jeden wentylator, bo opcja rozkręcania tego i znowu wysyłania trzech paczek, trzech sztuk, żeby dostać pełny zwrot pieniędzy, niezbyt mi się uśmiecha. No ale zobaczymy.
A little longer than a few minutes later.
Wracamy po przerwie spowodowanej reklamacją wentylatora. Sprzedawca oddał mi pieniądze za jeden wentylator, więc po prostu zamówiłem drugi. Więc ostatecznie nic poza czasem nie straciłem, więc w końcu mogę skończyć ten build. Zostały tylko dwa wentylatory. Jeszcze przy pierwszym włączeniu i po krótkiej zabawie ze światełkami zobaczyłem, że źle podpiąłem listwę karty graficznej, więc jeszcze poprawię to i będzie koniec.
Muszę przyznać, że Corsair zawiódł mnie jakością wtyczek od wentylatorów. Ich wpinanie jest trudne i ma się wrażenie, że popękają podczas montażu. Pewnie tak zniszczone zostały kable wentylatora, które kupiłem przez outlet. W tej cenie liczyłem na lepszą jakość. Budowa tego komputera zajęła mi dłużej, niż się spodziewałem, ale myślę, że sporo się nauczyłem. Zestaw ciągnie Cyberpunka na ultra detalach i eksportuje filmy wielokrotnie szybciej niż mój MacBook. Jeśli filmik się Wam podobał, to proszę o kliknięcie przycisku subskrybuj. Nie przegapicie wtedy nowych nerdowskich materiałów, np. o LEDach Corsaira lub o oświetleniu Smart Home na Philips Hue. Może chcecie się dowiedzieć, jak w kilkanaście minut postawić koparkę krypto? Napiszcie w komentarzu. To byłoby na tyle. Cześć!